Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ym, miałem już nadzieję, że dzisiaj będzie troszeczkę lepsza pogoda, że nastąpi poprawa, no ale jak tylko wyszedłem, żeby nagrać to powitanie, to właśnie zaczyna kropić. Yy, mój strój w sumie nadaje się do deszczu, bo mniej materiału zmoknie. Yy, zapraszam was bardzo serdecznie na dzisiejszy odcinek. Życzę wam miłego oglądania. Koncept na dzisiejszy lunch to chicken burgers. A Tharong przyjechała kupić do piekarni tutaj takiej bułki na burgery. Później pojedziemy kupić warzywka, pierś kurczaka <laughs> i chyba tyle. Chyba będziemy jechali znowu do domu. Takie bułki do burgerów mamy. Znaczy to bułka, no. <laughs> Ale fajne, bo one są, nie są słodkie, czyli zupełnie nie w khmerskim stylu i dość duże. Ładnie wyrośnięte. Super burgery z nich wychodzą. Także to mamy już kupione. A teraz przyjechaliśmy do Pug Cafe. Bo Tharong oczywiście cappuccinko. <laughs> A Juny ma mini donaty. Czyli takie mini ponczusie. Dobra. Wchodzą. Jakie słodziaszne, malutkie takie ponczusie. I co robi Juny? Zjada tylko lukier z zewnątrz. Już to małpiszon jeden, no. So, Tharong dzisiaj taka troszkę jakaś nie w sosiku jest. She need coffee. Potrzebuje kawy. Przyszło cappuccino dla Tharong. Juny dorwała się do wody. Juny, a chcesz spróbować? <laughs> O, sorry, mami. Tak, tylko delikatnie.
Stop!
Mhm. Spróbuj, odwróć łyżeczkę.
You will ruin everything.
<laughs> Zobacz. Mmm, chcesz spróbować? Mmm. Mmm, niam, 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 niam. Teraz Juny spróbuj. Aha. Okej. <laughs> Okay. Mmm, niam, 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 niam. Very good, baby. <laughs>
Coffee color. So yummy. Look.
Chyba nam chlebek zamokł <laughs> troszeczkę. Bo jakoś tak zaczęło lać, jak żeśmy weszli do środka.
Bread is wet. I kill you.
<laughs> Tharong mówi, że mnie zabije, jak chleb będzie mokry. Jak rozumiem wszystko, co mówię. Leje na tyle mocno, że nie jedziemy do domu na razie. Przyjechaliśmy z powrotem. No, Spuk jest bliziutko, także Spuk Cafe. Przyjechaliśmy do restauracji teściów, eee, ponieważ tutaj są kuzyni, kuzynki, więc na razie zostaniemy tutaj sobie. E, Tharong planuje grę w karciochy.
A ja sobie posiedzę, popatrzę, połażę. Coś może ugotujemy na kuchni. Zobaczymy, ale na razie nie ruszamy się, no nie ma, nie ma sensu po tym deszczu się przemieszczać. Tutaj kuzyn z kuzynką jedną, Juny i Bonte. Tam dalsi kuzyni. Tharong się ubiera w kondomika różowego i jedzie na market kupić kurze łapki. Będziemy je smażyli później. Jako przekąskę. Chociaż przestało już padać, <clears throat> to i tak zostajemy na razie tutaj. Jest śmiesznie. Można zrobić mały gambling, pograć tutaj w taką loterię ichniejszą. Tharong była z kuzynką na markecie, kupiły dużo jedzenia. Teraz właśnie przygotowują. Tam są kurze łapki. No, kuzynka przygotowuje w tej chwili je tam ciacha. Tharong przygotowuje tutaj tą kapustę taką kiszoną do sałatki. Tam są surimi, jest dużo kukurydzy kupionej. E, także będzie sporo fajnych przekąsek. No i będziemy sobie siedzieli tutaj na razie. Także zupełnie nieplanowany, ale taki całkiem, całkiem zapowiada się fajny dzień. Moim udziałem stało się przygotowanie takiej pasty. To jest taka pasta trochę podobna do tej pasty tom yum. Z chili, z trawą cytrynową. Mówię podobne. Czyli ze, ze, składan-, ze składników zbliżonych do, do tego, co się używa w tom yum. Bardzo pikantna. A będziemy właśnie używali tego do tych nóżek pikantnych. Mocno, mocno, mocno pikantne i bardzo aromatyczne.
This is twenty chili.
A tutaj są nóżki. Tharong mówi, że dwadzieścia... O, jeszcze dowija, to znaczy, że źle zrobiłem. Tam jest dwadzieścia papryczek chili, czyli pikantne, ostro. Tutaj jest ta sałatka z y, ichniejszej kapusty kiszonej z cebulką z chili, bardzo dobra. A na grillu robią się już kurze łapki, które wcześniej były marynowane również w bardzo ostrym sosie, do którego przyłożyłem rękę. Mam nadzieję, że będzie dobre. Przyjechałem na market kupić jeszcze trochę, troszkę takich kiszonych różnych rzeczy, ale mam <laughs> strasznego pecha, bo o, tam pani chyba wróciła. To pójdę do niej. Chciałem kupić w jednym miejscu, to nie było obsługi. Przyszedłem do drugiego, <laughs> też nie było obsługi. Prosi, żebym czekał. No, chyba ktoś wrócił, ale słabo. Jednak nikogo nie ma. Ciągle.
ទៀតខាងមកថងទៀតអូថងលហើយថងលហើយមែនតា
Ogórki wyglądają źle, ale to jest dobre, ta kapusta. Kupiłem w końcu w trzecim miejscu, prawie że na zewnątrz już marketu. Kupiłem ogórki i kupiłem bambusa, czyli coś troszeczkę innego niż planowałem, ale cały czas to są kiszonki bardzo fajnie. A, i kupiłem dwadzieścia jaj przepiórczych, które ugotujemy sobie na twardo. I dalej świetna przekąska do zabawy. A jako że nie pada, to jeździ się z przyjemnością.
Dziewczyny porzucają nas. Jadą na spotkanie z koleżankami, to znaczy koleżanki e, Tharong, ale dzieci, czyli kumple Juny. Tak, kochanie, ja już usiądę, dobrze. Nie martw się. Pa, pa. Dobrze, dziękuję, że mogę usiąść. Dziękuję. Pa, pa. <laughs> Pa, pa, pa. Tak, siadam, siadam, siadam. Wracam już. What you need? No.
Keep it with you.
Papa, kochanie, dobra, siadam. Dostałem hajs od żony. <laughs> Takie rzeczy warto zapamiętać. Pa! No właśnie, ja wracam. To jeszcze tam zostało trochę jedzenia. No i są te bambusy i ogórki, które kupiłem. Jakiego dziwnego ślimaka spotkałem w podróży. Taką mamuszę dość wydłużoną, zakręconą niby jak nasz, ale taki bardziej podłużny. Idź, ślimaku. Kiedyś było coś tam, ślimak, ślimak, wystaw rogi, dam ci sera na pierogi. Jak nie sera, to kapusty, od kapusty będziesz tłusty. No to leć sobie. Dziewczyny podrzuciły mnie do domu, bo jadą do Jacoba i do Mee. Eee, kupiliśmy, <laughs> kupiliśmy żarcie dla kota po drodze. Jestem przemoczony do ostatniej nitki. Eee, przyjechaliśmy, żeby dziewczyny się przebrały. Nie było nas, no nie było nas ze trzy dobre godziny, trzy i pół godziny może nawet. Eee, woda w basenie, no przelewa się, przepełniona jest. Juny ma zabawę. Za chwileczkę muszę ją oczywiście wylać. Dobra. Pada deszcz oczywiście cały czas, ale trzeba upuścić troszeczkę krwi, żeby nam nie rozerwało basenu. Juny też pomaga? Dziękuję. Zrobiła się powódź mała. Chwilowa. Dobra. Na razie wystarczy. No może jeszcze trochę. Leje ciągle, więc chowałem się. Już, kotek, już, już, mam dla ciebie jedzonko, już, przyniosę. Zaraz już, kochanie, dostaniesz. Juny, chodź, chodź. Trzeba zmienić ciuchy. Muszę dopompować te górne. Junku, chodź, zmieniamy ciuszki. Dziewczyny się przebiorą i yy, jadą do mi. <laughs> Tharong już się przebrała, ale ma minę nie tęgą moją kochano. Cały dzień taka jest nieszczególna. <laughs> Dziad borowy. <laughs> Tak jest, to mama.
Dziewczyny jadą. Zajrzyjmy tutaj pod kapotę. <laughs> Tak. Dobra. Może tędy lepiej rzeczywiście. Przykryte. Pa, kochanie, bawcie się dobrze. <laughs> Niech jadą, niech się bawią. Będą tutaj skręcały. Do mi to tędy. Pa! Nowa dostawa żarełka. A już nasypane tutaj w brud. <laughs> Zmienia. Troszkę stąd, troszkę stąd. Dobrze, smacznego. No dobra, sytuacja wygląda następująco. Ja przyjechałem do domu, żeby zająć się tam sprawami różnymi na laptopie. <laughs> Ale Tharong, która przyjechała do mi w odwiedziny, wróciła po mnie i no i co, i przytargała mnie tutaj do nich do domu, ponieważ jest tutaj nie tylko mi, ale przyjechała jeszcze Ni, <laughs> hej daddy, hej, hej. Przyjechała jeszcze do tego wszystkiego Ni ze swoim mężem, jest również Marcin, o czym nie wiedziałem. No niemniej. Wyrwałem się w takim razie z chaty i przyjechałem jeszcze tutaj na chwilę zobaczyć się ze wszystkimi. No i jestem. Hello, Ni. Mi, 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 mi.
You look like you're drunk already.
Yes, I look. A tu są jeszcze wszyscy. Także dotarłem, przyjechałem. Na razie spędzę czas z nimi. Ale lunęło. Ale lunęło tak zupełnie, może nie z niczego. Bo jest pochmurno, ale cisza, cisza, cisza i nagle jak nie walnie, a do tego wiatrzycho straszliwe. O matko. Wracam. O, ale leje. Budujemy z Juny domino. Jest tu, zaczyna się. Tam się kończy. Chcieliśmy, żeby zobaczyła to Tharong jeszcze, ale Tharong jest zajęta na kuchni teraz. Czunku, to co odpalasz? Tutaj. Tam najpierw twoje, dobra. Super. Brawo, a teraz tutaj. Jest! Wszystko! Brawo, Juny! Jeszcze? Dobra, no to układamy raz jeszcze. Dobra, mama przyszła oglądać. Teraz mamy już ze wszystkich położonych. No, dajesz. Jest!
Brawo!
One more time.
Jeszcze raz? Dobra. Stały element programu, czyli <laughs> uwalnianie basenu z nadmiaru wody. A tym samym robienie małej powodzi na ulicy. Nie, rybko, zostań! A to ci niespodzianka. Eee, Football Uncle, czyli Cinciom, przed chwilą wysłał mi zdjęcie, że jest w restauracji u teściów. Zdążyliśmy niedawno przyjechać do domu. <laughs> No i w tej sytuacji zawijamy się, żeby go przywitać. Eee, ciekawostka, ciekawostka. W ogóle niezapowiadany przyjazd, fajnie. No i faktycznie przyjechał Football Uncle e, z żoną. E, nie wiem, do kiedy zostają. Twierdzi, że do jutra, ale nie sądzę, że przyjeżdżali tutaj na jeden dzień tylko. E, więc spędzimy trochę czasu razem. Mam nadzieję, że, że jednak będzie to dłużej niż jeden dzień.
កំពុងតែភ័យខ្លួនឯងក៏មានដែរពីព្រោះអីឥឡូវគេដើរចាំ
Juny nie zna zasad. Ja też do końca nie znam. Wiem, że rzucało się kamieniem i coś tam trzeba było jakoś skakać, ale... <laughs> Junku, na jednej nodze. <laughs> No, super. Teraz na dwie nóżki. Brawo. I teraz na jedną. <laughs> Brawo! Jeszcze raz, dajesz. <laughs> Skakanie na jednej nodze średnio wychodzi. Dostaliśmy zaproszenie na taką uroczystość. Ktoś z dalszej rodziny Tharong wstępuje do, nie wiem jak to powiedzieć, będzie, zostanie mnichem, o. Czyli w szeregi mnichów wstępuje. I towarzyszy temu spora impreza, która nie tylko, która nie tylko wiąże się z dużą ilością jedzenia i picia oczywiście, ale normalnym koncertem. Tutaj teściu oczywiście obstawia. Uroczystość ma charakter świecki, aczkolwiek zakończy się wstąpieniem w szeregi, jak już mówiłem, właśnie mnichów buddyjskich. Jest scena w gotowości. Tam z tyłu siedzi trochę rodziny ze strony Tharonga, tutaj zaproszeni goście. To jest pagoda, w której odbywają się różnego rodzaju imprezy w trakcie świąt.
Tam jest bufet, gdzie można sobie podejść, nałożyć jedzenie. Każdy sobie może coś tam nałożyć. Czyli nie jest to, nie wygląda to tak jak na typowym weselu, kiedy jest obsługa kelnerska do stolika, tylko tutaj już każdy musi zadbać o siebie. Nie ma też oficjalnie yy, piwa dostępnego, czyli alkoholu po prostu. Ale każdy, kto oczywiście ma ochotę się napić, chociaż nie, nieprawda. Skłamałem, proszę bardzo, jednak jest. I to Kambodża. Doskonały wybór. No zobaczcie, jak coś się ciekawego jeszcze tutaj będzie działo, to na pewno będę wam pokazywał. Sporo ludzi. Jak na takim niedużym weselu. Tłumnie, tłumnie, tłumnie. Bufet wygląda w ten sposób. Tutaj można sobie wziąć ryż, talerze i są najróżniejsze potrawy. Każdy sobie nakłada co chce, ile chce i ile razy chce. Ja szukam wody. I woda jest tutaj. Woda w postaci kubeczków zamkniętych. Gdzieś powinna być rurka. O, jest. Są rurki do picia wody. Zaraz sobie przebiję i wypiję. Część to są rodzina i znajomi tego człowieka, który będzie e, zostawał mnichem. No i to jest, powiem wam, spore pospolite ruszenie. Co ciekawe właśnie, tu nie ma zatrudnionych żadnych osób do gotowania, sprzątania czy serwowania. Każdy przynosi coś z domu, gotuje trochę, e, przychodzi pomóc przy sprzątaniu, przy zmywaniu. Czyli wszyscy jakby uczestniczą w organizacji i później razem się bawią. Bardzo fajna sprawa. To jest część oficjalna obchodów. Zdejmuję buty. Tam pod ścianą siedzą mnisi. A tu się odbywa cała ceremonia. A tam impreza. No część nieformalna jeszcze się nie zaczęła. Tu wprawdzie mówię impreza, impreza, ale ludzie na razie siedzą sobie spokojnie i jedzą. E, ciągle jeszcze trwają w pagodzie obrządki, nazwijmy to sobie religijne. E, a tutaj cała ekipa, piosenkarze, tancerki czekają na zakończenie części oficjalnej, żeby mogło się zacząć imprezowanie. Ja już niestety wam tego nie pokażę. Myślałem, że uda mi się, ale e, jako że jestem z dwoma damami, z których jedna e, chce koniecznie już inaczej chce. Ona nie chce, ale już musi iść spać. Jest śpiąca, marudna straszliwie. Choć teraz jak tylko zobaczyła, że jedziemy motorem, to już się rozbawiła. Juny, no jak to z tobą jest? Chcesz iść spać czy nie?
No właśnie, jak to z dziećmi. No dobrze, to ja opuszczam już w takim razie to miejsce i jedziemy do domu. Chodź, Juny, kochanie, jedziemy. Dojechaliśmy już do domu. Szczęśliwie prawie, że nie padało. E, także można by powiedzieć, że suchą stopą i, i już jesteśmy, już jesteśmy na miejscu. Dziewczyny na górze, Tharong usypia Juny, która po prostu już miała dość imprezy i mimo, że próbowaliśmy ją lekko przekupić, żeby jeszcze zostać dłużej, no nie dało się. Cóż, obowiązek obowiązkiem jest. E, skoro dziecko chciało wrócić, <laughs> niewiele mogliśmy zrobić. E, także chyba myślę sobie, że skoro dotarliśmy już do domu i skoro już jest wieczór, to jest to doskonały moment na to, żebyśmy zakończyli ten odcinek. Zatem bardzo wam serdecznie dziękuję za oglądanie go. I będzie nam niezmiernie miło, jeżeli również jutro odwiedzicie nas i zobaczycie, co ciekawego lub mniej ciekawego się u nas wydarzy. Zapraszamy bardzo serdecznie, a dzisiaj raz jeszcze wielkie dzięki. Życzymy wam bardzo miłego i udanego dnia. Trzymajcie się. Cześć, hej.